Cześć moi drodzy, witam serdecznie, z tej strony Andrzej, SQ9 Maria Ewa Ewa, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, zademonstrować, jak w prosty sposób wgrać sobie oprogramowanie LORA APRS do płytki LilyGo, czyli takiej jak tutaj widzicie na ekranie. Taką płytkę można nabyć na znanym portalu AliExpress. Na przykład tutaj jest za 62 zł i 63 grosze z darmową wysyłką. Ja sobie taką płytkę już tutaj nabyłem. A teraz pokażę Wam, jak taką płytkę zaprogramować, czyli wgrać oprogramowanie LORA APRS. I tak, jeżeli macie już taką płytkę, trzeba sobie podłączyć ją przez kabel USB do komputera. Ja właśnie sobie już podłączyłem. I kolejną czynnością, jaką musicie sobie wykonać, to w wyszukiwarce wpisać LORA APRS Cezary Adam 2 Roman Ksawery Urszula. I klikacie Enter. I od razu tutaj macie stronę na GitHubie. I to jest LORA APRS iGate Web Flasher. Czyli nie musicie żadnego tam dodatkowego oprogramowania instalować. Wszystko robicie poprzez przeglądarkę internetową. I tak, ja sobie tutaj wybieram LORA 32, 433 MHz. Aha, jeszcze muszę nadmienić, jeżeli kupujecie sobie płytkę na AliExpress i chcecie, aby to właśnie działało w sieci APRS, to musicie sobie wybrać wersję 433 MHz, ponieważ są też inne wersje na inne częstotliwości. Także tutaj, jeżeli stricte pod APRS, to musicie wybrać tą opcję 433 MHz. I co? I następną opcją musicie sobie wybrać wersję firmware'u. Widzę, że tutaj jest najnowsza z 20 marca. No spróbujemy taką wgrać, zobaczymy, czy się uda. Tutaj się nie da nic zmienić, więc zostawiacie tak jak jest. I kolejną opcją robicie tutaj flash firmware.
I ja Wam tutaj pokażę dokładnie, o co chodzi. No, teraz wypiąłem tą płytkę, bo musicie wybrać odpowiedni port COM. Wpiąłem tą płytkę i u mnie jest to przypisane pod port COM7. U Was będzie na pewno inny, ale to już musicie sobie sprawdzić. Tak czy inaczej. U mnie się to wyświetliło jako port COM7. Piszę sparowano, wybieram ten port i daję opcję połącz. I w tym momencie mi się łączy, już się połączyło i daję tą opcję install, czyli instaluję ten firmware. Przyciskacie next i dajecie install. I w tym momencie już się chyba instaluje. Tak, zaczęła się płytka instalować, znaczy płytka, oprogramowanie. Cała procedura instalacji trwa gdzieś około 2 minut. Także chwilę poczekamy. I po odczekaniu około 2 minut macie informację Installation Complete. Dajecie Next. I tutaj macie taką konsolę, możecie sobie podglądnąć, co aktualnie dzieje się z płytką. I kolejną czynnością, jaką musicie wykonać, to musicie mieć komputer z Wi-Fi, czyli najlepiej jakiegoś laptopa, ale niekoniecznie, może też to być przez telefon komórkowy. Musicie się połączyć z tą płytką. I już pokazuję, jak to wygląda. I kolejną czynnością, jaką musicie wykonać, to musicie połączyć się z płytką. Ja to robię przez laptopa. Wyszukujecie coś takiego, nocal-10. Dajecie połącz. Połączyłem się i w wyszukiwarce wpisujecie adres 192.168.4.1, czyli tak jak na płytce.
I już jesteście w aplikacji, przeglądarce, gdzie możecie konfigurować swoją LoRę. Pierwsze co robię, to wpisuję znak SQ9 Maria Ewa Ewa myślnik 10 i drugą opcję, jaką zrobię, to dodaję sieć. Sieć Wi-Fi i tutaj dodaję swoją sieć. Już dodałem swoją sieć. Mamy znak, mamy sieć i daję sobie, a jeszcze tutaj sobie zmienię, żeby był znak na zielono. Taki znak będzie się wyświetlał na mapie APRS EV. I daję teraz save. Specjalnie to nagrywam tutaj telefonem, ze względu na to, że przy komputerze stacjonarnym nie posiadam Wi-Fi, dlatego pokazuję to na laptopie. Ale w momencie, kiedy już sobie skonfigurujecie tą sieć właściwą, to będziecie mogli się też połączyć komputerem stacjonarnym, który macie na przykład podłączony tak jak ja przewodem, czyli tak zwaną RJ-ką, i wówczas po wpisaniu numeru IP bez problemu połączycie się ze swoją LoRą, wpisując adres IP, ponieważ ona łączy się tak samo z właściwą siecią internetową, więc czy to będzie komputer stacjonarny podłączony przez kabel bezpośrednio do routera, czy komputer po Wi-Fi, to już wtedy będziecie się normalnie mogli łączyć z tą płytką. I dajecie save. Odczekujecie chwilę. I tu jest komunikat, że płytka się połączyła z siecią. Mamy już przydzielony nowy numer IP. I ja za chwilę pokażę, jak będę się łączył z tą płytką bezpośrednio z przeglądarki, już z komputera stacjonarnego. Tak, i już jestem z powrotem na swoim stacjonarnym komputerze. I tak, mamy już wgraną aplikację LORA APRS, mamy już pierwszą konfigurację, czyli macie wpisany znak, jest skonfigurowana sieć internetowa domowa, czy tam jaką sobie chcecie. I kolejną czynnością to właśnie w przeglądarce wpisujecie sobie numer IP, czyli w tym przypadku u mnie to jest 192 168 .1.124 i w tym momencie już jesteście połączeni ze swoją właśnie płytką, ze swoją lorą. I tak, mamy już wpisany znak. Tutaj możecie sobie wpisać jakiś komentarz. Ja sobie wpiszę tutaj Andrzej Bochnia, LORA APRS, a wpiszę sobie iGate i Digi, na przykład coś takiego, ale tutaj dowolne napisy możecie sobie robić. OK. Jeżeli chodzi o tą opcję Beacon Path, ja zostawiam wide 1:1. Tutaj już wcześniej zmieniłem sobie ikonkę, która będzie się wyświetlała na stronie APRS-EVI. Kolejna czynność to tutaj trzeba swoje położenie geograficzne wpisać. Najprościej to zrobić w ten sposób. Ja sobie tutaj wchodzę na Google Maps. Wchodzicie sobie na Google Maps, wyszukujecie swoją lokalizację. Ja już tu sobie wyszukam Bochnię. O, tutaj jest nawet radiostrefa. No i klikacie prawym klawiszem myszki i od razu tutaj macie współrzędne geograficzne. Kopiujecie sobie te współrzędne, skopiowane do schowka. Przechodzicie z powrotem na panel konfiguracyjny i wklejacie. Ja tutaj wkleiłem w jedną pozycję, ale tą tutaj po przecinku trzeba wyciąć, ten przecinek usunąć i w to w drugie okienko wkleić. I już wasze koordynaty, czyli pozycję, lokalizację, która będzie się wyświetlała na mapie, macie już wpisane, także to już jest. I co? Kolejną czynnością, jaką trzeba wykonać, to tutaj jest taka opcja APRS IS, czyli tutaj wasza płytka będzie się łączyła z serwerem APRS. I teraz ja zaznaczam tą opcję.
I ta opcja wysyła jakby bezpośrednio po internecie waszą pozycję. Można też sobie zaznaczyć tą opcję i ja sobie ją zaznaczę. Pozycja będzie wysyłana po internecie i będzie również wysyłana drogą radiową, czyli ewentualnie jakiś inny iGate bądź Digi będzie mogło odebrać też waszą pozycję. Tutaj wszystko bez zmian. Trzeba kolejną rzecz, jaką zrobić, wpisać hasło odnośnie APRS-FI i wklepujecie sobie w wyszukiwarce APRS passcode, generator hasła, wpisujecie tutaj swój znak, generujecie i macie od razu hasło, dajecie kopiuj, kopiowano i tutaj sobie wpisujecie. Tak. Kolejna opcja to jest beacon. Wysyłanie beaconu, czyli waszej pozycji i możecie pozycję wysyłać ten beacon po sieci, bezpośrednio po internecie. Możecie też dać wysyłanie po sieci radiowej. W momencie, kiedy nie macie na przykład dostępu do internetu, czyli wasza LoRa jest poza siecią internet, możecie wysyłać bezpośrednio pozycję drogą radiową. No i wówczas, jeżeli jakiś iGate bądź APRS was odbierze, no to wasza pozycja pojawi się w sieci APRS FI. I tutaj kolejne ustawienie, które jest dość ważne, to jest interwał, czyli czas, w jakim będzie wysyłana ramka do sieci APRS. Ja mam tutaj ustawione 15 minut. Można to też wydłużyć. Z tym, że trzeba pamiętać, że jeżeli jest to dłużej niż 60 minut, to wasza ikona z sieci APRS, w sieci APRS i na mapie APRS FI zniknie i nie będzie widoczna. Dlatego tak 15 minut czy tam 30 minut to jest tak optymalnie.
Jeżeli używacie jako trackera i macie wbudowany w tą płytkę GPS, czyli na przykład używacie to jako stacja mobilna, wtedy możecie jeszcze sobie włączyć tutaj raportowanie pozycji bezpośrednio z GPS-u, czyli wasza ramka idzie od razu również z pozycją, która jest w danym momencie sczytana przez GPS. Ale jeżeli używacie stacjonarnie, no to tutaj sobie wklepujecie stałe swoje położenie geograficzne i w sumie to tyle. Co jeszcze? Tutaj możecie dodać na czarną listę jakieś znaki i tak dalej. Ja to pozostawiam puste. I tutaj jeszcze taką opcję zaznaczę jak DigiPeter, czyli będzie też przekazywana ramka, ta, która jest odebrana, do kolejnego jakby iGate'a, jeżeli na przykład byłby jakiś problem z internetem czy z siecią i bezpośrednio by nie wpadło, odebrana stacja nie wpadłaby do sieci, to taka stacja zostanie dalej jakby przekazana dzięki tej opcji i inna stacja, która ma połączenie z internetem, po prostu tą stację zaraportuje do sieci. I ja sobie tutaj zostawię to w ten sposób. I tutaj kolejną jeszcze ważną rzeczą, musicie wpisać częstotliwość. Tutaj zaznaczacie TX oraz RX i wpisujecie częstotliwość nadawczą oraz częstotliwość odbiorczą. Jeżeli chodzi o sieć LORA APRS, to wszystko odbywa się w Simplexie na częstotliwości 434 855. I taką częstotliwość musicie tutaj dać. 434 855 434 855 i to samo tutaj. 434 855. Kolejną opcją, którą trzeba wykonać, tutaj zaznaczacie sobie User Defined. Nie wiem, jak się to czyta. Tak czy inaczej, tą opcję tutaj zaznaczacie. Spreading Factor. Tutaj musicie zaznaczyć SF9. Coding Rate. Tu zaznaczacie 7. Innych opcji tutaj nie zmieniam, zostawiam tak jak jest.
I pozostałe opcje, szczerze mówiąc, nie wiem, do czego służą. Tu jest coś, jakby była jakaś praca z baterii dodatkowego zasilania. Tu jakaś telemetria, czyli ewentualnie powiedzmy jakaś stacja pogody, czy jakiś czujnik byłby podłączony i wówczas wasza LoRa by też podawała dane typu ciśnienie, temperatura i tak dalej. To też są takie dodatkowe opcje. Tutaj już więcej nie zmieniam tych opcji. Są mi niepotrzebne. Na pewno ci, którzy będą zainteresowani, to sobie dodatkowe tutaj opcje na pewno wyszukają, jeżeli będą Wam potrzebne. Ale do tego, żeby to działało jako lokalna bramka iGate, to wystarczą te ustawienia, które Wam tutaj pokazałem. I po wpisaniu tego wszystkiego dajecie sobie save, czyli zapisujecie ustawienia. Zapisane zostały już ustawienia, zresztą tak jak widzicie tutaj na płytce, płytka się już łączy przez sieć Wi-Fi. Jest połączona OK, APRS, IS, OK. Widzę, że się zmienił adres IP, ale on jest chyba zmienny, nie wiem dlaczego nie jest stały. Czyli zmienia się ten APRS, nie APRS, tylko numer IP, więc wklepiemy sobie ten numer IP jeszcze, zobaczymy, czy się nam połączy. 192 168.1.112. Tak, i jesteśmy połączeni z powrotem z płytką, także tu wszystko działa. I teraz kolejną czynnością, żeby sprawdzić, czy w ogóle wasza pozycja poszła do sieci APRS i czy widać ją na stronie APRS FI na mapie, wklepujecie sobie stronę APRS FI i tutaj ja już jestem na mapce, jak widzicie. Ja sobie tutaj przybliżę i jest moja stacja. Klikacie. To, co wpisałem, Andrzej Bochnia, LORA APRS, iGate and Digi. Tutaj wklepujecie sobie informacje. Ja już wcześniej miałem tą płytkę uruchomioną, więc jakieś stacje mnie tutaj już odebrały. Może przestawię to w ten sposób.
No, jak widzicie, ja miałem tutaj podłączone to pod antenę stacjonarną, więc coś tam odbierało i to nawet stację odbierała ta moja LoRa z ponad 40 km, także tutaj już troszkę stacji moja LoRa usłyszała i przekazała jakby do sieci APRS i moją LoRę też stacje tutaj jakieś również odebrały. Także wszystko działa poprawnie. No myślę, że przybliżyłem Wam co nieco na temat LoRy APRS, jak to sobie skonfigurować w prosty sposób. Nie jest skomplikowane, też jakimś mega znawcą nie jestem. To moje pierwsze doświadczenia z LoRą, także za wszystkie błędy oczywiście przepraszam. Jeżeli materiał był Wam pomocny, zostawcie łapkę. A tymczasem dziękuję za poświęcony czas i uwagę i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!